Dawaj, dawaj, dawaj. To jest dopiero mielarka do mięsa.
Так, а ты кто? Напарник? Он рыжий клоун, а ты белый?
Eee...
Ты тоже арестован.
Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Ja to wszystko wyjaśnię. O nie, nie dotyka pięty. Jesteś zachodnim szpiegiem. A, a niestety na linii czerwonej to jest niedopuszczalne. No, luksusy to nie są aż takie dobre, ale przynajmniej mam książkę. Uff, załatwiłem komisarza. To akurat jest pochwała. Eee, dzień dobry. Mam nadzieję, że nic złego nie zrobiłem. Mo- po prostu nie, nie musisz dziękować, naprawdę nie trzeba było. Po prostu uznałem to za naprawdę wyśmienity uczynek. Mogłem się chociaż wycofać, ale do tego karabinu maszynowego, ale to mi tam, ja mam tak chuj, chuj amunicji, że, że ja wszystkich po prostu załatwię. O, jednak pomogło. Hehe, <laughs> można powiedzieć, że już po posiłkach. No i proszę bardzo.
Спасибо, товарищ. Я слышал, что где-то рядом действует охотник.
I można powiedzieć, opuściliśmy już linię czerwoną, ale ruszamy jakby głęboko w tę tę trzecią Rzecz, czy jak to się... Ej, co jest?
Когда я пришел в себя, надежды у меня не осталось. Пленные в фашистских концлагерях использовались как рабы или мишени.
Да чего думать-то?
No nie tak miał być.
Пристрелим красного шпиона и делов.
Eee, ja nie jestem w czerwie... Nie, no chociaż krwawie.
Разве нам не надо вызвать гестапо?
Пройдет вечность, пока они сюда доберутся. Кто будет следить за этой свиньей?
Masz na myśli ciebie? Mm, we dwóch na jednego.
Точно! Ладно, краснопузый, моли своему Марксу и Энгельсу. <laughs>
Eee, to może by chcielibyście medal za odwagę, co nie?
И если будешь молиться смешно, мы тебя прикончим быстро. <laughs>
Ja przestań pierdolić. Wkrótce wasza śmierć do was nadejdzie. Właśnie teraz. Ohoho! No to było dobre. Kurde, już myślałem, że faktycznie trafimy do więzienia. A chociaż nie, mogli nas zastrzelić. Mój błąd. Hm. Dzień dobry.
Эх, вот за что я люблю садистов. Они мучают жертву так долго, что успеваешь ее спасти.
To trochę jak ja.
Sparta widzę. Dziękuję. Woda czy trunek? Chyba nie należycie do zakonu Sparty, bo widzę, że napisane macie na, właśnie na uniformach Sparta.
Ну что, парнишка, ты у меня теперь в долгу. Что-то ты не выглядишь как красный. Да это же жетон Хантера. Давай-ка я отведу тебя к Мельнику, ему все сам расскажешь.
O. Dziękuję, drodzy towarzysze. Naprawdę wielce mi pomogliście.
Так, двинули к броневику.
O, tu mogę jeszcze tutaj się dostać?
Паша, план такой.
Fajnie.
Подбросишь этого парня к нашей дрезине. Оттуда совсем рядом. Надо только пройти через дыру и через черную.
А что же с нашим заданием?
Поверь, Мельнику новости о Хантере куда важнее. Медаль получишь, а с заданием я сам разберусь.
Oj.
Все, встретимся на черной.
Ты там поосторожнее.
Już, już, tylko zaraz tylko sprawdzę, co jest tutaj do ukrycia. Okej, tutaj raczej nie będę dotykać. Okej, oto akurat idealny przykład. Hmm, ciekawe, czy znajdę tu jakiś dziennik. A właśnie, ile mamy tutaj dzienników do zdobycia? Tylko jeden. To akurat jest wyśmienicie dobrze. Zależy, czy tutaj znajdę, ale widzę, że tutaj nie ma. Uhu. Widzę, że tutaj sobie się trochę pobawiliście. No i całkiem spoko. Dobra. Ruszamy dalej.
Ты садись в башенку на пулемет. Надеюсь, ты умеешь с ним управляться.
Ну, братцы, удачи вам.
Umiem. No mam nadzieję, że faktycznie nie przegapiłem dziennika. Jeśli tak, to będę musiał zrobić zaległości. Ale co tam, dam radę. O, fajnie. Ty, czekaj, nie mogę poruszyć my. A D tylko. O, szkoda. Okej, dalej nie mogę strzelać.
Мы постараемся проехать мимо блокпостов незаметно. Веди себя естественно. И, может быть, они не поймут, что произошла замена экипажа.
Serio to nie mogę ich wszystkich zastrzelić? A takie kurde korci. Hmm, brama. A, trąb, okej. Mogę jeszcze kilka razy kliknąć? O, ma pomysł. <laughs> Gotowe. O, akurat można powiedzieć, że to było piękne. I może jednak ich zastrzelę. O, na przykład tego by korci zastrzelić. Ale kurde, z tym sterowaniem A i D to będzie naprawdę problem. Najlepiej to byłoby sterowanie myszką. No ale ja tak nie lubię.
Что вы тут делаете? У нас в расписании нет этого рейса.
Ну, нас послали на Передовой блокпост, гер-офицер. Доставить э, боеприпасы.
Они уже получили припасы. Кто вы такие? Приказываю поднять забрало шлема.
O, o!
Стоять! Тревога! По машинам!
Dobra, strzelam! A, macie sukinsyny! O! Dawa, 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 dawa! O! To było piękne. O, kurde, jeszcze następny. Uhu. Poszło. Można to powiedzieć, było wyśmienite. No, mówiło, że kurde, jakoś sobie z tym poradzimy. Ale proszę bardzo. Siła jest idealnym odpowiednikiem. Zależy, czy nie przypadkiem będą gadać nas z tyłu. O, wilkomowa. O, jo, wale, wale, wale się da. Ła. Pięknie. Tak powinno być. Lewa? Okej, robię. No, wal, wal. Uuu. Pięknie. Ty, co się stało? O! Czekaj, czekaj, ja to muszę posadzić wszystkie, kurde, pojazdy. Żeby nie mogli z tego korzystać. O Jezus Maria. Dawaj, dawaj, dawaj. To jest dopiero mielarka do mięsa. Czekaj, była jeszcze jedna bryka? Okej, już nie ma jednej bryki. Wa, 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 wa. No kurde, co tak ci wolno idzie? O, blokada. Może powinien to coś dopiero zorientować. Oj, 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 oj. Okej, chyba jeszcze... Okej, jeszcze jednak nie jest czysto. Wal, wal. O, kurde. Niedobrze, niedobrze. Kurde, akurat się przegrzało. Może będę krót, strzelał krótkimi seriami. To akurat może rozwiąże sprawę i proszę bardzo. Nas się pomogło. O, udało się. O. Z nami? Ja czy tego nie widać? O, a, już widać. Robię, robię co mogę. Ale ile się da. Uff. No i pięknie. Można powiedzieć, idzie już na łatwiznę. Dobra, czy ktoś jest z przodu? A, nie, chyba nie. O, jednak jest. Jednak jest z przodu. Wale. Ty co jest?
Господи! Да это же там!
O, żeż kurwa, yy, to może jakoś go zastrzelę. Wiem, że to jest ranie, ale przynajmniej go zdezorientuję. Oj, chyba... O! Ty, oberwaliśmy. Eee, chyba, mam nadzieję, że nic całkowicie nie rozwaliło. Może będzie, że dalej idziemy, zgadza się?
Okej. Jest ale naprawdę wielki problem. Nie wiem, zgasło, czy no faktycznie coś wysiadło? Hmm. O, mogłoby się pospieszyć. O, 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 o! Wale, wale się da. Jezus Maria. Eee, dawaj! Kurde, jak Rambo. No, można powiedzieć, że mocno obrywam, ale jakoś to wytrzymam. No i pięknie, wysiadło. Ale nie, spokojnie, trzymamy się, jeszcze się trzymamy. O. Co jest? O, kolejny. Dawaj, no podejdź to, podejdź no. Wiem, wiem, właśnie się dopiero zorientowałem. Ty, mocny jest. Oj, nie trafiam. No. Wyśmienicie.
Уф, еле проскочили.
No. To było naprawdę wyśmienite uczucie. Eee, chyba mamy problem. O. Wydawało mi się, że była tu dziura. Że już nie ma dalszej drogi. Okej, przejście otwarte. Prawda, czy za nami coś jedzie, ale raczej nie. Uh. Dobrze jest. No, można powiedzieć, że już opuściliśmy te tereny należące do tej Rzeszy. O, to już koniec. A, szkoda. Naprawdę się wyśmienicie. Dziękuję. A właśnie, od tego mam już alergię. Szybciej! Chociaż mi to... O! Amunicja do cichacza. To akurat się nada. Znaczy tylko jeszcze się naładuję. Czy przypadkiem może znajdę coś jeszcze lepszego? O! Otwieramy? Ło! Można powiedzieć, że mamy kolejną skrytkę i od razu kluczyk do tego sejfu? No. I ci jeszcze kolejne sto pięćdziesiąt, no kurde. O, znowu do tego cichacza. Mm, czy coś jeszcze jest? O! Nic nie ma, pełny mam. I tu... O! Znowu do tego... Kurde, zapomniałem, jak się nazywa ta broń, z tymi... Yy, krotami. O! Tu tutaj był dziennik. O, wyśmienicie. Dobra, przeczytajmy. To ma być ten plan? Gdyby nie nasze kretyńskie szczęście, byliśmy już obiadem dla szczurów. Plan Ulmana obejmował tylko dwa elementy. Szaleństwo i zaskoczenie. Nikt z nazistów nie spodziewał się, że przyjmiemy ich pojazd. Nie oczekiwali też błyskawicznego ciosu w plecy. Nie ma wyrzutów, czasy kodeksów honorowych już dawno minęły. Jeśli trzeba kogoś gnąć w plecy, by przeżyć, mieszkaniec metra zrobi to bez mrugnięcia okiem i jeszcze za chwilę poprawi. Należy to zadbać o bezpieczeństwo własnych pleców. Wiadomo, każdy liczy na własne przetrwanie.
Ulman to właśnie to jest nasz towarzysz, którego właśnie z nim idziemy? Mhm. Widzę, że kurde mamy fazę na całego. No, szacun. Na pewno popieram, żółwik. Jeszcze zauważyłem tutaj butelkę, ale widzę, że nie przebije żółwika. Szkoda. Dobra, Ulman. Idę do ciebie. Czyli teraz tędy się przejdziemy. Spoko.
После нашего боя с фашистскими дрезинами нам казалось, что впереди нас уже не ждет ничего страшного. Какая ошибка.
Kurde, jest akurat problem.
Почти приехали. Ульман должен ждать нас на черной станции.
Właśnie, że... Ty zaraz, ty, ty nie jesteś Ulman? No szkoda, a właśnie, a właśnie chciałem kurde powiedzieć, że było na mapie, wskazywał, że jednak minęliśmy polis. Czyli skierujemy się do jakby stacji, ale nie do końca zauważyłem, co to jest, więc czekajcie, dajcie zobaczyć na mapie. O, można, o kurczę, można powiedzieć, że minęliśmy już Ochotny Ria, Teatralną, Plac Rewolucji, a to akurat należało do, yy, należało do właśnie do linii czerwonej. Akurat ominęliśmy kurde tę Twerską, w wielkie dzięki i trafiamy właśnie na, na jakieś, jakieś inne stacje zorganizowane przez przestępczości Tretjakowska, Nowokuźniecka. A coś tu mówił o ciemnej, ale jakoś tutaj nie widzę. Szkoda, no nie wiem, będę musiał się później sprawdzić.
Осторожно!
O ty!
Пригнись! Дьявол! Понастроили всякой...
Ty, dzięki!
Гляди в оба, иначе башку снесет!
Ja już miałem problem.
Да уж, жутковатое местечко. В этих туннелях всегда будь начеку. Забудешься на миг, все, ты труп.
Hmm.
Был тут случай.
A właśnie, jak się masz na imię, bo zapomniałem.
Только сапоги остались.
Ty, sporo tych szczurów.
Слушай, скоро мы подъедем к станции. Вообще-то она должна быть заброшена, но черт знает.
Puszczona.
Свет! Там кто-то есть. Сними!
O, wale, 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 wale. Udało się?
Начинается. Надо скорее отсюда убираться.
Uff. Ma brakowało. O! Dzień dobry, pora na pobudkę. Kurde, gdzie kurde kolejni inni? Ty, przyłączam się na inną broń. Się na inną amunicję, cholera. To jest do handlu, a nie do strzelania.
Держись!
Proszę bardzo. O ty! U.
Фу. Ну нифига себе. Слава богу, у них дрезины не было, а то бы они достали нас в туннеле.
Eee... Ty, widziałeś to, co było na górze? Przerażające. Eee... Okej, co to kurde było? No chociaż to wyglądało na mutanta, ale... Udajmy, że go nie było.
Что это? Мутантское отродье.
A! O ty! Matko bosko! O, przyspieszamy! Dawaj!
Держись!
E, kurde, ręczny, ręczny, ręczny!
Eee, mogłeś odpalić ręczny, to mogliśmy jakoś wyhamować, ale widzę, że jesteśmy cali. Uh, dobrze jest. Okej, jak napisałem? Z tymi... Okej, sto dziewięćdziesiąt pięć amunicji. Dobrze jest. Zobacz, tutaj zobaczmy, ile mamy. A, kolejny dziennik. Razy dwa. Okej, mam nadzieję, już opuściliśmy tych faszystów. Teraz mamy nadzieję, że trafimy już do opustoszałej. O! To się dany znak.
Господи, да это ж депо. Сколько я слышал о нем. Кладбище поездов.
No.
Вот как оно выглядит.
Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś... Nie będzie zasadzki. Eee, Okej, to ja przełączę się od razu na strzelbę. Tak będzie najlepiej. Ty. A. Oj, co to było? Ech.
Упыри! Гаси их, а то мы на этом кладбище!
To nosalisy się tak nazywają? Ciekawe. Wypierniczać mi stąd, kurde, to nasza drezyna. Należy... Ej, ty co ma takie skrzydła? O, sorry, sorry, kurde, myślałem, że to był... A, wie co? Ajajaj, nie tak sobie wyobrażałem. Eee. No to mamy problem. Eee, o Jezu. O, dzięki. A. Macie, kurde, za swoje skurwysyny. Co to jest za stworzenie? Mają, mają jakiegoś skrzydła. Och. Okej, można powiedzieć, że jesteśmy cali. Okej, nie do końca. Ej! Okej, kurde, nie jest dobrze. Chłopie, dasz radę. Pozwól mi strzelić. Pozwól mi strzelić. Co żeś... Kurde, zapomniałem imienia, kurde. Ja naprawdę chciałbym ci powie... Eee... O, niedobrze. Hamulec, gdzie hamulec? Gdzie jest hamulec? Eee... Eee... Nie jestem pewny, czy dam radę. Dawaj, dawaj, dawaj. Ała. O Jezus Maria. O nie, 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 nie. U. Jezus Maria. Nasz towarzysz. Kurde, zapomniałem imienia, naprawdę, przepraszam cię, kole, drogi kolego. Ale okej, lepiej stąd spieprzajmy, ale wolałbym, żeby by jak najszybciej stąd spadali. O. Gdzieś zaraz to tutaj jakoś dojdziemy. Pewnie ta. Dobra, tylko tak spokojnie, przygotuj strzelbę naładowaną i o, widzę tutaj linkę. Jezus, kurde, to nie tak miało być. Mieliśmy, kurde, rany. Kolejny towarzysz, który nam zginął. Najpierw Bourbon, a teraz on. O.
Okej, was, wa, wam to nie, be, nie jest mi do wywiadu, ale no, przynajmniej cieszę się na wasz widok, zasłużyliście sobie na to. W imię czego? Ale nie jestem pewny, czy to jest ta właściwa droga, ale uważam, że jest w porządku, zgadza się? No jest dzień, niech wieś mnie! Tak, lepiej stąd spierdalaj. Dobra, przyjrzyjmy się. Straszna śmierć. Moi kumple giną jeden za drugim, a ja nie mogę nic zrobić. Właśnie o tym mówię. Mam wręcz wrażenie, że poświęcają się tylko po to, by ja mógł iść dalej. Czy jestem tego warty? Sam by był gotów zginąć bez zastanowienia, gdyby to miało zapewnić powodzenie misji Huntera. Ale czy mam prawo domagać się takiej ofiary od innych? A jeśli je mam, kto mi je nadał? Czy sam Hunter? Może Bóg? Czy jestem tylko uzurpatorem? Niczego nie mogę być pewien. Tak, kurde, tylko chciałem właśnie wiedzieć, jak się nazywa ten koleżka, kurde, no. Ech, dobra, wygląda na to, że tędy się nie przedostaniemy. No niestety szkoda. Mm, tutaj jakby wszystko zostało zablokowane. Może gdzieś tutaj dojdziemy. Ale nie no, nie widzę tutaj jakiegoś przejścia. Co jest grane? Musi być jakieś inne wytłumaczenie. Ty czekaj. Tunelami? No nie jestem pewny, czy to pójdzie, ale dobra, spróbujmy tędy. Może cię to zaprowadzi. Mam nadzieję, że coś do, do dobrego świata. Ciąg dalszy nastąpi.